Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Witajcie, dzieci Boże, Wielki Piątek. Z wielką wiarą i jeszcze większą miłością stajemy dziś przed Jezusem ukrzyżowanym. Wyraźnie i jasno oświadczył apostołom: oto idziemy do Jerozolimy, tam Syn Człowieczy będzie wydany arcykapłanom i uczonym w piśmie. Oni skażą go na śmierć i wydadzą go poganom na wyszydzenie, biczowanie i ukrzyżowanie. Ale trzeciego dnia zmartwychwstanie. Tymi słowami Jezus przygotował apostołów, a razem z nimi i nas na dzisiejszy dzień, na Wielki Piątek i całą tragedię swej bolesnej męki i śmierci. Czego nas Pan Jezus chciał nauczyć? Święty Paweł zamknął to w krótkich słowach: umiłował mnie i wydał siebie samego za mnie. Umiłował mnie i dlatego poszedł na krzyż. Jezus wziął krzyż na swe ramiona dobrowolnie. Nie włożył go na jego ramiona Judasz, który go zdradził i sprzedał za trzydzieści srebrników. Nie włożył go cyniczny Piłat, który skazał go na śmierć. Nie włożyli mu go Annasz i Kajfasz, ani cały Sanhedryn. Oni wszyscy byli tylko narzędziami Boga. Krzyż na ramiona wziął Jezus sam, realizując wolę Ojca, by wypełnić plan zbawienia świata. Krzyż, który pochodzi od Ojca Niebieskiego, Jezus przyjął jako znak zbawienia całego świata. Dlatego poszedł z nim na Golgotę. Oblał go swoim potem i zbroczył swoją krwią. Przyozdobił go swoimi ranami i pokazał całemu światu z wysokości Kalwarii. Mógł, umierając na krzyżu, powiedzieć ludziom: patrzcie, ile mnie kosztowały wasze grzechy. Patrzcie, jak was umiłowałem. Święty Augustyn, zastanawiając się nad miłością umierającego Jezusa, powiedział: kto kocha, ten daje. Kto więcej kocha, ten więcej daje. A kto najwięcej kocha, ten najwięcej daje. Chrystus ukochał nas najwięcej i dlatego dał nam najwięcej, bo dał siebie samego. Siostry i bracia, można powiedzieć, że na krzyżu została ukrzyżowana Jego miłość. Pan Jezus mógł odkupić świat jedną łzą wylaną w Betlejem, jedną kroplą krwi, ale On chciał iść na krzyż, aby okazać nam ogrom swojej miłości. Jezus nie tylko nas umiłował, ale jeszcze wydał siebie samego. Można powiedzieć, że przekreślił samego siebie.
Wszystko, co wycierpiał Jezus, wycierpiał dla nas, dla naszego odkupienia. Nie uchylał się przed bólem, by nam łatwiej było cierpieć. Do płaczących na drodze niewiast powiedział: córki jerozolimskie, nie płaczcie nade mną, ale płaczcie raczej nad sobą i nad dziećmi waszymi. Święty Jan Paweł drugi nazwał Pana Jezusa odkupicielem każdego człowieka. W czasie wielu audiencji, jak pamiętamy, brał na ramiona dzieci i podnosił wysoko ponad głowy zebranych. I to nie był teatralny gest, ale to było wołanie. Patrzcie, oto człowiek, za którego na krzyżu umarł Jezus Chrystus. Tyle kosztowało go odkupienie każdego dziecka, ciebie i mnie. Patrzenie dziś w krzyż, gdy kapłan podniesie go podczas adoracji, pomyślmy, ile miłości, ile oddania siebie do końca wycierpiał dla nas Chrystus. On jeden umierając mógł powiedzieć, że większej miłości nikt nie ma nad tę, jeśli ktoś życie swoje daje za przyjaciół swoich. Kochani, krzyż to nie tylko znak zbawienia, ale i największej miłości. Nie ma chrześcijaństwa bez Chrystusowego krzyża. Trzeba mocno podkreślić to, że dziś są tacy niby chrześcijanie, którzy chcą Chrystusa bez krzyża. Tymczasem, kto szuka Chrystusa bez krzyża, znajdzie krzyż bez Chrystusa. Wierność Chrystusowi to wierność Jego krzyżowi, a wierność krzyżowi to wierność miłości, którą On wyraża. Krzyż wyraża miłość ofiarną do ostatnich granic. Chrystus ogołocił samego siebie, przyjąwszy postać sługi. Nasza droga krzyżowa rozłożona jest na wszystkie dni życia i na wszystkie akty naszej posługi bliźnim, rodzinie, ojczyźnie, społeczeństwu. Krzyż wyraża też miłość wierną. Nie odłożył Chrystus krzyża przy stacji trzeciej, gdy załamał się pod nim aż do upadku. Nie porzucił go przy stacji szóstej i ósmej, gdy się nad nim boleśnie użalano, ani przy stacji dziewiątej, kiedy już się zdawało, że nie zdoła pójść dalej. Jeśli go raz przyjął na swe ramiona, to po to, aby na nim umrzeć. Matka przełożona do jednej z sióstr, która szemrała swoje dolegliwości, powiedziała: nie wleczcie za sobą krzyża, nieście go, bądźcie wierne aż do końca. Jest w tych słowach ogromna mądrość. Krzyż uczy nas miłości przebaczającej. Na krzyżu Chrystus jako pierwsze z siedmiu słów skierował do Ojca modlitwę: Ojcze, przebacz im, bo nie wiedzą, co czynią. Oni wiedzieli, co czynili, ale nie znali Jego miłości.
Chrześcijanin, patrząc na krzyż, musi przebaczyć wszelkie krzywdy. Wobec krzyża i tej miłości należy upaść z uwielbieniem na kolana i prosić o przebaczenie i przebaczyć. W czasie adoracji krzyża wyrzućmy z serca wszelkie urazy. To trudne, ale konieczne. Kto poddaje się nienawiści, nie ma nic wspólnego z Chrystusowym krzyżem. W modlitwie Ojcze Nasz prosimy, odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. Przebaczenie naszych win jest pod warunkiem, że i my przebaczymy. To przebaczenie jest sprawą naszego zbawienia. Chrześcijanin nie może nienawidzić. Miłość promieniująca z krzyża jest cierpliwa. Umie przebaczać. Przypomina, że od krzyża większe jest życie, które zeń wytrysnęło. Skończy się krzyż, skończy się ból, skończy się władza śmierci. Krzyż jest tylko drogą do zmartwychwstania. Nawet krzyż zatknięty na grobie jest gwarantem nadziei, oby tylko cierpliwie umieć czekać. Siostry i bracia, dzisiejsza adoracja krzyża jest wyznaniem wiary w nasze zbawienie. Wyznanie szacunku i wdzięczności wobec Jezusa, który tak drogo zapłacił za wybawienie nas od grzechu i śmierci wiecznej. Warto przypomnieć, że zwyczaj indywidualnej adoracji krzyża znany był już setki lat temu. Zachował się opis, jak adorowano drzewo krzyża w Jerozolimie w drugiej połowie czwartego wieku. Oto on. Na Golgocie ustawia się tron. Biskup zasiada na tronie i ustawia się przed nim stół nakryty lnianą tkaniną. Diakoni stoją dookoła. Przynoszą srebrną, pozłacaną skrzynkę, w której jest święte drzewo krzyża. Otwierają skrzynkę i kładą na stole tak drzewo, jak i tabliczkę. Kiedy już położą je na stole, biskup siedząc bierze w ręce oba końce świętego drzewa, diakoni zaś, którzy stoją wokół, pilnują. Pilnuje się tak dlatego, że zgodnie ze zwyczajem każdy z całego ludu, wierny czy katechumen, podchodząc nachyla się nad stołem, całuje święte drzewo i odchodzi. Tak więc przechodzi cały lud. Wszyscy jeden po drugim pochylają się, najpierw czołem, potem oczyma dotykają krzyża oraz tabliczki, a pocałowawszy krzyż odchodzą. Nikt jednak nie dotyka go rękoma. Ksiądz Janusz Stanisław Pasierb w wierszu Jego godzina pisze: Już odchodzi, nie zatrzyma go Bóg ani człowiek, niczyje łzy, włosy, pachnidła. Nie popatrzy na dzieci, lilie, wróble, na nieuleczonych trędowatych, na rozmnożone chleby. Już odchodzi, pod białą pełnię, w skurczony cień oliwek, w noc pochodni i pięści.
Wstępuje w czarne słońce Golgoty, niezatrzymany przez nikogo. Kochani, swoją zbawczą miłością Jezus dotknął wszystkich ludzi. Cierpiał i umarł także za swoich oprawców i za każdego człowieka domagającego się Jego ukrzyżowania. Dziś umiera również za tych, którzy w Niego nie wierzą, którzy z Nim walczą. Za każdego, kto uczciwie szuka prawdy w zgodzie z własnym sumieniem. Ksiądz Jan Twardowski był zdania, że podział na wierzących i niewierzących jest sztuczny. Jedni byli wierzący, a dziś są niewierzący. Inni byli niewierzący, a teraz są wierzący. Ktoś wierzy z przyzwyczajenia, a ktoś niby nie wierzy, ale ma potrzebę wiary i jest bardziej wierzący od tego, który wierzy z przyzwyczajenia. Uczmy się od krzyża miłości ofiarnej, wiernej, przebaczającej, cierpliwej i ustępliwej, a zbawimy duszę swoją i pociągniemy innych do Chrystusa. Ostatnie słowo wypowiedziane przez Chrystusa z krzyża brzmiało: wykonało się. Wypełnił wolę Ojca. Dokonało się zbawienie świata. Módlmy się dziś szczególnie, aby z chwilą naszej śmierci można było powiedzieć, że się wykonało, że spełniliśmy zadanie dane nam przez Boga i nie zagubiliśmy swego życiowego powołania. Obyśmy z taką świadomością mogli odchodzić z tej ziemi. Amen.